Piknik militarny w Jamestown to wyjątkowa impreza w wyjątkowym miejscu. Jamestown znany jest przez każdego Amerykanina, bo to właśnie tu ponad 400 lat temu powstała pierwsza stała kolonia brytyjska, która dała początek późniejszej Ameryce, późniejszym Stanom Zjednoczonym. I co roku w tym właśnie miejscu zbierają się entuzjaści, by zobaczyć, jak zmieniały się przez te setki lat militaria. Ale więcej na ten temat powie nam pan Mirosław Hrycak. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzięki panu między innymi tu dumnie powiewa biało-czerwona flaga przed tym historycznym miejscem Jamestown.
Jest nas tutaj kilku, którzy są odpowiedzialni za to. Moja organizacja, nasza organizacja jest kolekcją pojazdów z II wojny światowej, które mają połączenie z polską armią. Z każdego etapu, z każdej kampanii wojennej, w którym polska armia brała dział. To jest od 1939 roku, 1940 roku, Tobruku w 1941, 1942 roku, Ludowego Wojska Polskiego 43-45, także drugiego Polskiego Korpusu we Włoszech i oczywiście polskiej dywizji pancernej we Francji, Holandii i Belgii.
Tutaj przyglądaliśmy się od dłuższego czasu. Widzimy, że to polskie stoisko, polska część wystawy przyciąga bardzo dużo chętnych. Jak ludzie reagują na to, co państwo im przekazujecie, co mówicie o historii Polski?
Pasję mamy do tego, to właśnie chcemy właśnie otworzyć ludziom oczy i ludzie mają jakieś tam pojęcie, coś słyszeli, na przykład ludzie słyszeli o Monte Cassino, ludzie słyszeli o bitwie o Wielkiej Brytanii, ale oni nie zawsze wiedzą, że to Polacy tak byli ważni w czasie tych wydarzeń. Także jest pasja też w większości ludzi tutaj, którzy przychodzą. My chcemy dodać tą informację, która właśnie ułatwi im więcej. Mogą sami sobie na internet pójść i nauczyć się więcej na te tematy. Także chcemy zacząć tą narratywę dla nich.